Co cię pociągnęło do Colway?
Konieczność.
Jakiego rodzaju?
Konieczność, bo kiedy moje życie całe to było takim poszukiwaniem i jedno pytanie mnie dręczyło. Całe życie. Jak sobie poprawić komfort życia? I kiedy przyszłam na emeryturę, to pytanie dalej było przy mnie. No a ponieważ byłam już w odpowiednim wieku, więc zauważyłam bardzo szybkie starzenie się organizmu i wtedy koleżanka mnie zaprosiła na spotkanie. Interesował mnie wyłącznie kolagen naturalny. Chciałam być piękna.
Udało się, super. Patrząc w przyszłość, co widzisz rajcującego w Colway?
W Colway ja zawsze widziałam wolność. Colway jest niesamowita, dlatego że ja całe życie przepracowałam na etacie. I to moja praca zawodowa była bardzo odpowiedzialna, z zawodu jestem logopedą, ale przez 15 lat byłam dyrektorem i pełniłam różne funkcje administracyjne, samorządowe i tak dalej. I byłam w takim matriksie, w takiej klatce i kiedy się tam na tej emeryturze odnalazłam i spotkałam się z firmą Colway, poczułam wolność. Po prostu okazało się, że w Colway można być po pierwsze sobą, po drugie nic się nie musi, chociaż się bardzo chce. Po trzecie, wszystko co się tu się czuję wolna, tu wiem, że mogę polegać na sobie, tu mogę wybrać, tu mogę być szefem dla siebie, mogę zarządzać czasem, po prostu wszystko mogę. Uwielbiam wolność w Colway.
Co byś powiedział osobom, które wahają się, są powiedzmy na progu emerytury i wahają się, jaką drogę wybrać?
No mogę powiedzieć tylko tyle, że nie mają nic do stracenia. Nie spróbujesz, nie będziesz wiedziała. To jest taka firma, gdzie możesz zacząć, skończyć, możesz zacząć się rozwijać, możesz dorobić, możesz zarobić. No rewelacja. Jeżeli ktoś nie spróbuje w Colway, to znaczy, że nie szuka, nie chce nic zmienić, nie chce iść do przodu, bo ja zawsze składam taką ofertę, że zacznij, spróbuj. Jak nie produkty, to biznes, to towarzystwo, to ludzie, to wspaniali prezesi, to wspólne wyjazdy. Fantastycznie.